Telewizor duży, ogromny, wielki. To jest taki bożonarodzeniowy cud. Przytaszczyliśmy go jakimś cudem.
<laughs> No, to była komedia.
Komedia? Jak dla mnie to był prawie, że
Horror.
horror. No, prawie mnie tu zamordowano.
Po drodze nas zamordowano. Przecież żeśmy robili chyba ze trzy albo cztery, trzy to delikatnie mówiąc po swoje.
Przerw to było kilkanaście albo kilkadziesiąt.
No.
A myślałem, że ty mnie zamordujesz normalnie za ten pomysł pewnie. No dobra, ale mamy telewizor. Oczywiście głośniczków i tak dalej nie było tutaj w zestawie. Nie, nie, nie. Teraz to jest taki y, projekt koncepcyjny, prawda? Jakby to mogło ładnie wyglądać.
No tak, bo ma gniazda do podłączenia tych kolumn.
Tak, to jest nietypowy telewizor. Bynajmniej nie dlatego, że ma taką tutaj jakąś dziwną szufladkę. Widzicie, do menu, takie nie, nietypowe, które powinno się schować, ale tego nie robi.
On nie działa.
Ale bardziej chodzi o to, że on tutaj z tyłu ma, o, gniazda. Widzicie tych gniazd? Czekaj, no obróć się. Gimbal, obróć się. Gimbal, a gimbal nie. O, takie. Tutaj gniazda. Tak jakby miał wzmacniacz wbudowany w siebie i umożliwia podłączenie kina domowego. Czy widzicie, nawet jeszcze jest taki ładny zestaw skompletowany.
Aha.
Czyli mamy tutaj kino domowe.
Znaczy to nie jest kino domowe, to jest yy, odtwarzacz D V D, nie? No to jest odtwarzacz D V D, nie? Od góry.
No dobra, no to mamy odtwarzacz D V D.
Kino domowe sprzedaliśmy.
Ze wsi jestem, więc to już dla mnie było kino domowe. Mm. I to jest podłączone tutaj. Głośniki są podłączone i zakładamy, że to wszystko tutaj działa. No i będziemy testować, prawda, czy rzeczywiście to działa. E, aczkolwiek telewizor pewnie i tak trafi na rozbiórkę, no bo...
Zamienimy sobie zamiast L C D-ka, jak będzie działał, nie?
Tak, tak.
<laughs>
Po co nam L C D Full H D, skoro można mieć kinola, co nie? Takiego. No dobra, to co? Testujemy. Trzeba włączyć.
Chcesz to włączyć do prądu, a jak wybuchnie?
No, podłączony do prądu działa lepiej. Jak wybuchnie... No właśnie, stoję, stoję tak jakby na wprost tego.
Zamykam się.
Ustawiłem już ten sprzęcior.
Tak, już jest ustawiony, tak, on jest włączony, czy na razie?
Znaczy, tak, kamera się nagrywa, ustawiona. Kurde, nie chcę ostrości złapać, muszę inny chyba obiektyw kupić, ten jest jakiś taki se. Yy, no, to włącz, zobaczymy.
Chcesz to nagrywać?
No tak, chcę to nagrywać, to jest nagra-, idzie nagranie w tej chwili.
Aha. Bo kiedyś nagrywałeś też, jak wciskam wtyczkę do gniazdka.
Tak? Aha, no tak, no to wsadzamy.
Okej, ta to jest luźna jakaś, tu wcisnę. Zadziało się coś?
No i zadziało się niewiele.
Niewiele się zadziało, dobra.
A już się zadziało więcej.
O, już tam się zadziało.
Zapiszczały ceweczki. On taki uwalony jest tu na rogu?
No.
To nawet nie wiedziałem.
Ja go nie czyściłem, nie zdążyłem.
Mhm. No dobra, widać jakby był w stand-by'u. No właśnie. Roz...
Chyba się budzi.
Rozmagnesowanie zrobiło ding. Zrobiło za... zaskwierczenie. Więc kinol tak jakby... O! O!
O, obudził się!
No proszę, działa!
<laughs>
Alleluja, działa. Tak jakby dziwnie.
Ale wszystkie się dziwnie jakoś uruchamiają, szczerze powiedziawszy.
No tak jakby zakłócenia miał.
No nie do końca coś tu widzisz miał, jakieś zakłócenia są, albo coś źle podłączyłem, albo...
Może trzeba poruszać eurozłączem.
Albo nie do tego R złącza podłączyłem.
To by nie pokazało pewnie w ogóle. Nic się nie zmienia od ruszania. Poza tym, że zgasło. No jest obraz, ale nic się nie zmieniło.
A w, a w wolnym? No to może jest zepsuty po prostu.
Znaczy wygląda jakby w sumie działało, co nie? Poza tym, że są te zakłócenia, to no jakiś tam obraz generuje.
Też znalezione jest to D V D.
Mhm. Kinole mają to do siebie, że źle to widać na kamerkach. Także my ten obraz widzimy troszeczkę inny niż wy, no bo niestety wpada w rezonans z ilością klatek na sekundę w aparacie, no i później wychodzi właśnie takie różne dziwne efekty, o typu czarne plamy czy coś. Oczywiście tego tu nie ma na kineskopie. Sprawdzimy zaraz, jakaś płyta będzie umieszczona i zobaczymy, czy tutaj ruszy.
Musiałem znaleźć jakiś film.
Mhm.
Jakiś jest, jakieś takie zakłócenia ma.
Nie, no działa. Zakłócenia ma tylko takie od elektroniki różnych tego typu, ale generalnie
Jakieś takie paski idą, no.
Teraz gra tymi swoimi głośnikami.
No to trzeszczą. To ten głośnik furczy.
No. Ale tam jest przełącznik z tyłu, żeby grały te zewnętrzne.
A.
Czekaj, który krze-, ten?
No nie wiem, który gra. Wiem. O, widzisz?
Ten tu gdzieś, tak jakby tu w tym miejscu gdzieś.
No. O, gra zewnętrznymi rzeczywiście.
Gra zewnętrznymi? Wow!
O, teraz widzicie zakłócenia na obrazie. O, teraz widzicie tak, jak my to widzimy. No, tylko oczywiście bez tej tutaj tej plamki tego nie ma. Ale generalnie był pilot do tego telewizora?
Przecież Nie, to pilot do tego D V D.
Aha.
Pilota nie było niestety.
To przycisz troszeczkę. Działa regulacja.
Już mam wrażenie, że tamten gra, a ten już nie.
Aha. Może tak być, może balans jest zmieniony, może coś tam.
Nie.
Telewizor ma jakieś tam, widzę, menu. Przycisk jest menu, więc coś tam można. Set time, sound. O, picture.
Pytanie, czy to można zmieniać tym? No, można. Tylko jak w to wejść?
Pewnie menu jeszcze.
Nie, menu jeszcze raz to wychodzi. O, tak się w to wchodzi. Można sobie ustawić.
Aha.
Balans jest po środku.
Aha.
Można sobie chyba ustawić tony niskie i chyba tony wysokie.
Mhm. Mhm.
Nie?
No, ale strasznie skacze, więc coś i tak jest takiego.
Ale strasznie to mruga. Coś tu jest zepsute, dlatego go ktoś wyrzucił chyba.
Właśnie te takie podrygi te tutaj, na przykład tutaj, co widzicie, to tak to podryguje.
Bo to raczej nie jest od tego, że stoi coś na nim, bo to by wtedy było tu od góry bardziej.
Mhm. W tej chwili nic, nic nie działa, co by mi mogło zakłócenia robić u mnie, więc z fotowoltaiki nie ma nic, więc pewnie...
Ustawić sobie można obraz jeszcze, ale tu nie ustawisz, szczerze powiedziawszy, nic więcej, tak jakby...
Albo picture może działa do tego, jak idzie.
Wiesz, może on, może on po jakimś czasie, jak się naładują te wszystkie kondensatory.
Mhm. Mhm. A pokaż jeszcze. To może się rozgrzeje. To jest do D V D, tak?
Tak.
Bo mogę jeszcze spróbować zrobić coś takiego.
Tylko nie zdziw się, jak nie będą działały wszystkie przyciski, bo to nie jest od tego modelu.
Aha.
Bo myśmy znaleźli dwa D V D. Jedno Philips i drugie Philips, ale y, jedno nie miało pilota, a drugie miało.
Mhm.
To, które nie działało, miało pilota.
Mhm. Chcę zatrzymać, ale nic nie idzie. Nie mogę stopa zrobić.
Na tym naciskasz coś?
Nic nie naciskam.
No to nie działa w tym momencie filmu.
No to wyjmij płytę, bo chcę zrobić, sprawdzić, chcę wejść w menu dekodera, czy ma opcję ustawienia R G B.
Jakiego dekodera?
O, tego. No, no, no kurde, to co odtwarza. O, jest R G B, video out. No to jak spróbuję B-scan.
No niewiele się zmieniło, kolory tylko.
No dobra, no to okej, no to telewizor po prostu ma takie już mruganie. No to ten telewizor ma tak coś.
Ma coś zryp-, zrypciane już w sobie.
Mhm.
Chociaż myślałem bardziej, że może on się po jakimś czasie bardziej ożywi, jakby się mu kondensatory naładowały, bo to też czasem tak bywa, ale, ale myślę, że chyba...
Może.
Pytanie, może to jest jakiś piwniczny wynalazek, ktoś go gdzieś go w piwnicy trzymał i po prostu tak jest. Taki zapasowy na wszelki wypadek. I wiesz, sprzątali piwnicę, to wyrzucili, nie?
Mhm. Mhm.
Bo ile można trzymać stary telewizor, nie?
Mhm. Mhm. Do oglądania widzę szybko mrugających <laughs> filmów, nie ma znaczenia, bo się nie zauważy. Ale nie, nie ma tej, ta linia jedna nie jest jakaś stabilna, więc coś tam.
Nie, tutaj jest jakaś taka kreska, tu, tu wid-, ja nie wiem, czy ją widać na kamerze.
Mhm.
No i tutaj są takie, tu chyba też jest jeszcze jedna taka, tu i ona tam gdzieś schodzi, ale ona jest mniej wyraźna tu.
Mhm.
No i takie, wiesz, po, poziome krechy, nie? Takie tu skacząca, tu gdzieś skacząca i tu jest taka bardzo skacząca, no.
Mhm. Mhm. Może trzeba by go regulować jakoś czy coś. Może dałoby się zrobić, może kwestia wyregulowania, może któreś z cewek nie działa, no ale nie, nie będziemy się chyba tym bawić, po prostu pewnie pójdzie na rozbiórkę. Ma jakieś problemy. No, no dobra, okej. To tyle na filmie z nim.